Hej, hej, i ty moje miasto? To Warszawa. Nie ta, patrz. To jest Warszawa. Ta kultury, ja będzie. Ta nie, dalej nie, ta Warszawa jest dalej, a ta już już. Proszę. O, fuck. I to jest Warszawa. A kiedy to moje konto? To Warszawa. To, o, i jest to. To jest do Warszawy. A mam kwotę, mam głupi. Poczekaj, mam 14 lat, gram. A mam już 18 lat. Aha. No i to tak. To będę piszę, jak coś nowego robić sobie. O. To jest Pałac Kultury? Tu jest Pałac Kultury. O, tu jest Pałac Kultury. Już ma 14 lat ma. Co to? Jaka mury nie było głupi. O, to jaka? O. I ten blok to nowy. No i co? To jest jakiś sobie miastopisy mi to. Jest znak, ty Polak to jest zajebiste. Chyba wojna była. Skurczy tak i. O, tam dom jest. I znak na D, dom. Tam był pałac mój, to Ursynów, to Ochota, Bendo, Wola, Mokotów, Cemur. I stary tam coś było. I stare miasto tam mam. Zapraszam się. M1 to M12, M12. Tak robię teraz. Może narka. Ten, nie ten spisek, narka.